Cześć, witajcie. Dzisiaj zajmiemy się zaworem obrotowym, a konkretnie oknami, oknem ssącym i wydechowym. Tutaj sobie już tak wstępnie zarysowałem na tokarce tę szerokość czy długość, żeby po prostu widzieć, jakiej szerokości ma być to okno. Pierwsza sprawa, a druga sprawa, tutaj musimy jeszcze wykonać kilka operacji, zanim zajmę się frezowaniem tego. Czyli tak, pierwsza sprawa to wyznaczenie tego rotora, środek i w ogóle. Druga sprawa, tutaj będzie pogłębienie na wpust. Kolejną rzeczą będzie ustawienie sobie rotora jakby kątowo, czyli kanał ssący, obrót o pewien kąt i kanał wydechowy. Czasy rozrządu w ten sposób tu będą ustawione. A na sam koniec zarysuję sobie okna w tych osiach, żeby po prostu mieć jakiś taki ogólny ogląd, gdzie to ma być, żeby jakieś wtopy nie było. Także do dzieła. Tu mam ustawienie, czyli podzielnica plus konik, ponieważ w tym miejscu będzie ten wpust, a na takim długim wysięgu to będzie pewnie drgało, także podparcie tutaj nie zaszkodzi. Nie pokazywałem tego, jak to ustawiam, bo to w sumie nie ma znaczenia. Ważne, żeby wszystko było w osi i na odpowiedniej wysokości, bo konik ma możliwość jakby regulacji góra-dół i jakby kątowy.
I tak to wygląda. Czyli mamy tutaj takie rysy, które symbolizują jakby to okno z jednej i z drugiej strony, plus takie spłaszczenia. One są już pod docelowym kątem i na nich będę się bazował przy kolejnej operacji. I to już będzie robienie tych okien, można powiedzieć, że na gotowo. Także zmieniam narzędzia, zmieniam przyrządy i lecimy. Tak, tu mam część rzeczy, która będzie potrzebna do zrobienia tych okien. Najważniejszą jest ten zawór obrotowy, który został już dosyć dokładnie przetestowany i można powiedzieć, że no jest optymalny. I na jego podstawie będę wykonywał te okna tutaj w tym zaworze. Będzie to wyglądało w ten sposób, że na tych pryzmach umieszczę sobie ten zawór i ten. I teraz będę potrzebował czegoś do kopiowania tego kształtu w tym miejscu. O, i w tym celu przygotowałem sobie taki przyrząd. To jest taki pilot.
który jest jakby odzwierciedleniem tego narzędzia. I całość będzie zamontowana tutaj na pinoli wiercącej. I do tego jeszcze potrzebna była taka płyta, która jakby blokuje możliwość, ten cały układ się jakoś tutaj bujał. Także ja to zamontuję i będzie wszystko jasne. I tak to wygląda. I to się opuszcza góra-dół, ale tutaj występuje taki luz, o. Ponieważ w pinoli jest tylko taki mały rowek nacięty i ta mała śrubka, która w sumie niewiele tutaj zmienia. A chodzi o to, żeby to jednak było dosyć precyzyjne, dlatego powstało to. I to będzie tutaj właśnie zamontowane w ten sposób. O, i tak to wygląda po zamontowaniu. Teraz, żeby kopiować ten kształt, tym pilotem, będę jechał po krawędzi tego okna. Jednocześnie z drugiej strony wrzecioną będzie mi frezować ten skopiowany kształt, czyli będzie to na zasadzie wiercenia. Co kawałek po prostu wiercę, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Tak długo, aż wykopię większość materiału, ale zanim zacznę, to trzeba to wszystko jeszcze ustawić. To znaczy odległość tych narzędzi musi się zgrywać z rozstawem pryzm. To akurat jest na takie fasolce przytwierdzone, także tą częścią można regulować. Trzeba ustalić położenie punktów końcowych, uwzględniając to, że ten rotor jest zrobiony już na gotowo, a ten ma jeszcze naddatek na szlifowanie. Także trzeba to uwzględnić, żeby za głęboko nie zrobić tutaj tych kanałów. O, także kupa ustawiania, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Okay. Mam już wyznaczony środek pryzm tutaj na kopiale i tutaj na narzędziu. Także można powiedzieć, że jedna oś jest wyznaczona. Teraz po prostu podkładając tutaj podkładkę o wartości naddatku na szlif, sunę ten trzpień. Dzięki temu one będą wtedy już ze sobą zgrane. Zostanie jeszcze wyznaczenie jakby tutaj osi, ale to na czujnik. I tak samo tutaj tej osi na wcześniej przygotowanym takim spłaszczeniu. Plus jeszcze szerokość, czyli musimy zgrać te szerokości tutaj. Można powiedzieć, że wtedy to będzie wszystko. Będę mógł się zabrać za frezowanie.